Dobry wieczór. Dobry wieczór, Zosiu. Witam Cię bardzo serdecznie. Sobota, szóstego lutego, godzina dwudziesta druga, czyli czas na poetycką dobranockę. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że dobrze minął Wam dzień, że spotkało Was dzisiaj coś dobrego i że Wam udało się komuś wyświadczyć jakieś dobro. Słuchajcie, trzy wiersze już tradycyjnie, które mm, chciałabym Wam dzisiaj podarować. Wiersze, które no nieustannie, nieustannie mówią o wielkiej miłości do, do życia, o radości z każdej chwili, o cieszenia się po prostu, cieszenia się każdym dniem. Dobry wieczór Pani Moniko, dobry wieczór Pani Jadwigo. No to słuchajcie, zaczynamy. Pierwszy wiersz. Dałeś mi życie, bym cieszyła się każdą chwilą, bym żyła najpiękniej jak potrafię. Dałeś mi oczy, bym widziała rzeczy, których się nie dostrzega, bo brakuje czasu na zatrzymanie się w pogoni za... no za czym? Za marzeniami. Trzymam je mocno i spełniam, bo one zaprzyjaźniły się z młodością i nie chcą jej puścić. Dałeś mi serce do szaleńczego kochania, uśmiech, by odczarować wszystkie smutki, ręce, by dzielić się dobrem i nogi, bym szła zawsze przed siebie. Dałeś mi niebo nad głową, mnóstwo szczęścia ukrytego w lecie, zimie, wiośnie i jesieni. Dorzuć jeszcze więcej miłości do życia.
Słuchajcie, naprawdę dużo otrzymaliśmy, bardzo dużo. Specjalnie w tym wierszu yy, napisałam o rzeczach oczywistych, o rzeczach, które yy, sprawiają, że jesteśmy bogaci. Właśnie oczy, serce, yy, ręce, nogi. Że możemy czuć, że możemy kochać, możemy marzyć, możemy dawać dobro, możemy dzielić się szczęściem, możemy iść do przodu. Dlatego w wierszu przypominam o tym, co posiadamy. Dobry wieczór, Gosia. Witam pana Andrzeja, pana doktora. Witam Agatę. No super, że jesteście. I gdzieś mi mignęła Ula, moja kuzynka. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Ula, jeżeli jesteś jeszcze, pozdrów ode mnie rodziców. No i teraz drugi wiersz. Ciekawa jestem, co o tym wierszu będziecie myśleli. Słuchajcie, zapraszam Was do tego, żeby yy, w kalenda- w tym, co ja mówię, w kalendarzu, żeby w komentarzach napisać coś, co Wam przychodzi do głowy. Czy zgadzacie się, czy nie zgadzacie się? Jakieś swoje odczucia. Drugi wiersz. Żeby tak można było uprosić czas o kilka chwil szczęścia z pokrytego kurzem niepamięci wczoraj. Jaką poszłabym drogą, jakie odwiedziła miejsca, do których drzwi zapukała, z kim usiadła na łące, by podzielić się dobrem. Żeby tak można było choć raz zatrzymać w ramionach ciszę, posklejać dawne obietnice, czy ucałować nieobecnych bliskich, którzy żyją już tylko w naszej pamięci i w starych albumach. Tęsknię za słońcem z czasów dzieciństwa, śmiechem wolnym od problemów i marzeniami potykającymi się o niemożliwe. Chciałabym jeszcze raz spotkać najpiękniejsze chwile, potrzymać je na dłoni i włożyć do serca, żeby tak można było na zapas nacieszyć się życiem.
I tego Wam życzę, żeby na zapas z tych takich najszczęśliwszych chwil, z najszczęśliwszych momentów zabrać szczęście, miłość i tym się nacieszyć. Witam Agę, Aga Szarpak. Witam Elę, dobrze, że jesteś. I pozdrawiam serdecznie Grzegorza Molendowskiego, oczywiście i rodzinkę. I ostatni wiersz, który na dzisiaj przygotowałam. Posłuchajcie. Wiele razy zastanawiałam się, po co mi takie serce, łatwowierne, naiwne, które chce pomieścić i przytulić wszystkich. Po co mi serce, które ma swoje łąki, pola, górskie ścieżki i często ucieka od rzeczywistości? No, po co mi takie serce? Nadwrażliwe, nadopiekuńcze, bujające w obłokach i zawsze gotowe wybaczać. Takie ciepłe, często wymieniające myśli ze łzami, pomocne, prawdziwe, które bardzo łatwo można zranić. Po co mi takie serce? Wiem, dzisiaj wiem, potrzebne mi jest, żeby kochać, żeby bardziej jeszcze kochać. No właśnie, słuchajcie, serce. Jakie to serce nasze jest? Oby rzeczywiście pomieściło dużo, ale i żeby przytuliło wszystkich, którzy tego pragną. Słuchajcie, tyle na dzisiaj przygotowałam. Mam nadzieję, że przyjmiecie te wiersze, że chociaż trochę będą one taką odskocznią od tego, co trudne i od takiej szarej codzienności. Bardzo Wam dziękuję, że znaleźliście chwilę czasu na spotkanie z poezją.
Zachęcam Was do tego, żeby komentować, żeby po prostu pisać swoje odczucia, bo wtedy dla mnie to też jest ważne, bo wiem, że gdzieś tam ktoś się zatrzymał, ktoś się pochylił i bardzo Was o to proszę i zachęcam. Miłego wieczoru Wam życzę. Jutro niedziela. Odpocznijcie, nabierzcie siły na nowy tydzień i pamiętajcie, że jesteśmy tylko chwilę tutaj na ziemi, ale to może być bardzo piękna i szczęśliwa chwila. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się ciepło, pozdrówcie najbliższych i zapraszam jutro na godzinę dwudziestą drugą. Miłego wieczoru i dobrej nocy.